Ale to będzie puszczane z dyktafonu? Nie, nie, nie.
Nie, tylko później, żebym to było mi.
Aha, no, dobra.
Czyli, czy mógłbym pan na początku się przedstawić, powiedzieć dla SKN Coachingu. Tylko będzie taka zajawka. Dobrze.
Dzień dobry, kłaniam się, Artur Sokołowski dla SK... Nie pamiętam jeszcze.
SKN Coachingu.
Dzień dobry, Artur Sokołowski dla SKN Coachingu.
A jak można nauczyć się charyzmy?
Bardzo trudne pytanie. Naprawdę, autentycznie.
Czy można?
W jakimś sensie można. W jakimś sensie tak. Jeśli ktoś będzie bardzo zdeterminowany, to z całą pewnością, ponieważ każdy z nas dysponuje rodzajem energii, którą ma w sobie, tylko się jej często wstydzi. I wstydzi się uzewnętrzniać tę charyzmę, która gdzieś nam w nim drzemie. Ona jest często spowodowana brakiem pewności siebie, brakiem takiego profesjonalnego przygotowania pod każdym względem, zarówno merytorycznym, prawda, jak również przygotowaniem ukształtowania siebie samego. Jest to często spowodowane brakiem zaufania do samego siebie, jeśli chodzi o umiejętność kreowania wizerunku, pożądanego wizerunku, który chcielibyśmy, aby inni nas w dobry sposób odbierali. Ale można, z całą pewnością, ale wymaga to potężnej pracy. Jednym jest to łatwiej, z całą pewnością ludziom, których charakteryzuje taki dynamizm wypowiedzi, ludziom, którzy mają sporą energię, spory taki temperament, na pewno tym, którzy w kontaktach w ogóle, takich interpersonalnych, są bardzo nastawieni na komunikację, dużo mówią. Są, prawda, tacy, którzy nie mają z tym najmniejszych kłopotów, im z całą pewnością będzie zdecydowanie łatwiej. Natomiast no, są też ludzie ślamazarni, no oni muszą niestety wskrzesić w sobie rodzaj takiego chcenia, ale jest to wtedy tylko możliwe. Jeśli ktoś się bardzo silnie zmobilizuje i jakby włoży ten pęd takiego samego siebie, rodzaj takiej energii, a wtedy z całą pewnością. No pod warunkiem oczywiście, że potrafi budować słowo i pracuje nad elementami, które są składową tego wszystkiego, jak on mówi. No, czyli cała ta sfera związana z szeroko rozumianą i dobrze pojętą retoryką. O.
Czyli czy można powiedzieć, że w każdym z nas drzemie Steve Jobs, który był przecież uważany za jednego z najznakomitszych mówców na świecie?
Ale rzeczywiście, tylko proszę zwrócić uwagę, jak bardzo ten człowiek poważnie podchodził do swojej profesji. On był genialnym mówcą, dlatego że on się do tego przygotowywał.
On wiedział, co mówi, on zadawał sobie najpierw gdzieś dziesiątki pytań, które potencjalnie mogą paść, czy też mogły paść ze strony jego publiczności. On po prostu kochał to, co robi, nie bał się samego siebie i to po prostu eksplikował. Natomiast no wszystko zależy od tego, jak bardzo my jesteśmy nastawieni na twórczy sposób przekazywania naszych informacji. No tutaj jest klucz, bo to, że, wie pan, to, że ktoś powie, że coś chce, to jeszcze wcale nie oznacza, że chce. Znam wielu, którzy mówią, że coś chcą, a z tego nic nie wychodzi. Po prostu to chcenie musi być w nas i wtedy staje się to sukcesem. Ale my musimy być przygotowani.
A powiedział pan właśnie o tym przygotowaniu.
No.
A czy pan stosuje takie same metody, czy na przykład woli pan zabawę z publicznością i bycie zaskakiwanym przez pytania i kreowanie swojego wizerunku na żywo?
Powiem tak. Zawsze mam tremę, kiedy występuję i na szczęście cieszę się z faktu, że w ogóle ją mam. Bo trema, rodzaj takiej gry pomiędzy mną a tą moją tremą polega na tym, że ona jest jak taki trochę diabełek, który mówi, ach, Artur, prawda, tam czasem mówi, będziesz, uda ci się, czyli chce wzbudzić we mnie rodzaj takiej pewności, a czasem mi mówi, słuchaj, dzisiaj ci nie wyjdzie. No więc to jest ten diabeł, z którym mam świadomość, że muszę fajnie współgrać. Innymi słowy, zagrać go, przegrać go. Ale to jest fajne. To jest też związane z szacunkiem w stosunku do ludzi, przed którymi występuję. Jeżeli człowiek, takie mam poczucie, jeśli nie ma w sobie tremy, tak mu wszystko łatwo przychodzi, to znaczy, że jest za bardzo pewny siebie. Ja myślę, że trochę pokory każdemu z nas bardzo się przyda i ten rodzaj pokory, jeżeli jest właściwy, jeżeli jest autentyczny, prawdziwy, naturalny, jeżeli potrafimy przezwyciężyć tę tremę, ten rodzaj tremy i walczymy z nią, nie poddajemy się, no to to jest fantastyczne. Powrócę do tego, co choćby mówiłem w trakcie dzisiejszego wykładu, że ludzie bardzo często tłumaczą się przed innymi, że czegoś nie mogą. A tak jak powiedziałem, społeczeństwo, czy też naszych odbiorców kompletnie nie obchodzi to, co jest w nas. Oni po prostu tak jak wie pan, jakby Jeśli idziemy do teatru, to kupujemy bilet i oczekujemy od aktora, bez względu na to, czy gra komedię, czy jakiś silny dramat. Nie interesuje nas, czy go boli noga, łokieć, czy ma chrypę, jaki jest jego stan psychiczny. Po prostu, skoro zapłaciliśmy, idziemy na komedię, mamy się śmiać.
Ma się sprzedać. Mhm.
Skoro idziemy na dramat, a koledze aktorowi czy koleżance aktorce jest rozweselona, tak ma grać, żebyśmy my płakali.
Mhm.
I to jest rodzaj zawodowstwa. Nikogo z publiczności nie obchodzi, jak my się czujemy. Trzeba dawać, a nie brać. Tak mi się zawsze wydawało i będę tej zasadzie hołdował ze wszystkich stron.
Powiedział pan w czasie swojego wykładu wiele rzeczy, które mogą być sprzeczne z takim standardowym pojęciem o byciu dobrym mówcą, na przykład ta trema, ale także na przykład to robienie głupich min, albo to, co znamy z Hitchcocka, czyli że na początku ma być trzęsienie ziemi, a później napięcie ma wzrastać.
Mhm. Tak.
A pan powiedział, że ma być tak, że na początku niekoniecznie musimy w 100% przyciągnąć uwagę swojego słuchacza.
Oczywiście. Nie, musimy, tylko wszystko jest uzależnione od tego, jakim jesteśmy typem. Nie może ktoś, kto nie ma w sobie świadomości, że może bardzo silnie podnosić jakąś temperaturę, no nie może rozpocząć on akurat od trzęsienia ziemi, bo nie da rady.
Mhm.
Wie pan, no ja byłem sprinterem, ale to wcale nie kiedyś, kiedy byłem młodym chłopakiem. A czy to oznacza, że... No właśnie, co to oznacza? To na przykład oznacza, że ciężko mi było biegać na 5 kilometrów, chociaż biegałem, natomiast byli lepsi. To jest rodzaj takiej energii. Jeśli się wypstrykamy, tak nieładnie mówiąc, na samym początku, no to co pozostanie? Nie. Trzeba uderzyć. To musi być na jakimś poziomie co najmniej 65 minimum procent naszego zaangażowania wewnętrznego, czy takiego chciejstwa. No i to napięcie musi wzrastać,
Mhm.
ale też musimy wiedzieć, do kogo mówimy. To pan powiedział, a gupienie min. Zgada, tylko nie zawsze, nie do wszystkich i trzeba trochę mieć taki rodzaj wyczucia, do kogo mówię. Jeżeli mam kontakt z publicznością, to przecież czuję, czy mogę sobie pozwolić na rodzaj jakiegoś drobnego żartu na temat jakiejś miny.
Mhm.
Też zależy od człowieka.
Mogę, tylko że jeśli się zdecyduje, to musi być prawdziwe, autentyczne, w określonym kontekście, nie może to być notoryczne, no bo wtedy będziemy mieli do czynienia z efektem błaznowania, a przecież nie o to chodzi.
Mhm. Ale to często bardzo dobrze się sprzedaje. Przecież współczesne programy rozrywkowe często na tym bazują.
No tak, ale właśnie one na tym bazują, prawda? Mają prezenterów, którzy są wyłonieni spośród kilku tysięcy innych kandydatów, którzy mogliby potencjalnie wystąpić w owym programie. Ich się wybiera, ponieważ producenci wiedzą, obliczyli, że oni są śmieszni. Ale proszę zwrócić uwagę, to nie jest tak, że program trwa i ten ktoś przez, nie wiem, 3 godziny cały czas robi głupie miny. No tylko mamy przerywniki, prawda? No to nie jest tak, że dzieje się permanentnie. Oczywiście mistrzowie, komicy to mogą stosować, no ale my tutaj mówimy w kontekście, rozumiem, człowieka takiego normalnego, który po prostu występuje. No, od tego są zawodowcy. No po to się wynajmuje zawodowych komików, zawodowych estradowców. Oni wiedzą, co robią, zawodowych aktorów. No nie każdy... No wie pan, ja się nie znam na informatyce i dlatego jeśli cokolwiek muszę zrobić z komputerem, proszę informatyka. Informatyk. Natomiast prosi mnie o to, zadaje mi pytania, co zrobić, Artur, jak będę występował, prawda? No i na przykład mamy taki rodzaj, prawda, takiej komunikacji. On mnie sprzedaje coś, czego on nie potrafi, a ja go wyręczam czymś, w czym czuję się akurat w miarę dobrze.
Wspomniał pan o tym, że każdy ma, podczas tej metafory, że każdy ma inne tempo biegu, czyli że pan był sprinterem, a niekoniecznie dobrze panu szło na dłuższych dystansach.
Mhm.
A czy na pewnej płaszczyźnie nie jest to podobne do działalności pana firmy, kiedy sprzedaje pan techniki bycia dobrym mówcą, ale każdy po podaniu jego spersonalizowanych cech ma inne predyspozycje, czyli czy sprzedając każdemu mniej więcej te same techniki, nie ujednolicamy mówcy?
Mhm. Mhm. Nie, no właśnie, nie, no właśnie na tym polega cały sekret dobrego szkolenia.
Mhm.
Chodzi o to, żeby tak, ja tak przynajmniej pracuję i proszę mnie dobrze zrozumieć, ale mówiąc to biorę tylko i wyłącznie odpowiedzialność za moje własne słowa. Kiedy szkolę ludzi, podchodzę do każdego w sposób wyjątkowy i bardzo indywidualny, ponieważ są pewne rzeczy, które ja mogę powiedzieć, że do masy, do ogółu, natomiast potem trzeba się zająć no, tym środkiem, prawda, powalczyć, każdy jest inny. Wie pan, Każdy inaczej wygląda, każdy ma inny głos, każdy ma inny temperament, inny rodzaj spojrzenia, inny rodzaj doświadczeń życiowych, inny rodzaj słownictwa chociażby. I teraz chodzi o to, żeby tak szkolić, aby uwypuklić te wszystkie jego dobre rzeczy i często podnieść te słabe. No i na tym polega cały sekret. No, więc trochę nie do końca bym się zgodził, że są uniwersalne reguły i zasady w sztuce wystąpień, w sztuce kreowania wizerunku wobec wszystkich. To jest wielka nieprawda. To jest trochę tak jak w dobrej restauracji. Po to jest menu, abyśmy mogli sobie wybrać najlepsze danie główne.
Rozumiem. A jak się pracuje z politykami?
Szczerze mówiąc, teraz nie za bardzo wiem, ponieważ odstąpiłem od szkolenia polityków. Kiedyś miałem przyjemność, czy też jakiś drobny romans, natomiast w tej chwili bardzo świadomie wycofałem się. Wolę szkolić ludzi biznesu niż polityków.
A z jakimi znanymi ludźmi teraz pan pracuje?
Proszę?
Z jakimi znanymi ludźmi teraz pan pracuje?
To jest objęte tajemnicą.
Rozumiem.
Zawsze staram się nie mówić o tym. Pracuję głównie z menadżerami. Często są to top menadżerowie, kadra zarządzająca na różnym szczeblu, od prezesów, dyrektorów, ale również nie będę ukrywał szeregowych pracowników i nie kategoryzowałbym ludzi, nie dzielił ich na lepszych i gorszych. To dla mnie naprawdę nie ma znaczenia. I proszę mi wierzyć, że często wielu prezesów, wielu znakomitych dyrektorów ma bardzo podobne problemy, z jakimi borykają się jego szeregowi pracownicy. To są naprawdę... Także, no wie pan, no, ja jestem jak lekarz, który musi uleczyć i nie patrzę ani na wykształcenie, ani kto kim jest. Nie to mnie interesuje. Także nie na to zwracam uwagę. Inne elementy są dla mnie o wiele bardziej istotniejsze.
Wspomniał pan, że pana profesja jest podobna do bycia lekarzem, ale lekarz zdobywa swoją wiedzę. Czy pan także ją zdobył, czy bardziej lekarz zdobywa swoją wiedzę?
Jak?
Czy pan także swoją zdobył, czy po prostu ma pan coś w rodzaju naturalnego daru?
No powiem tak, że w jakimś sensie, tu muszę być uczciwy, podobno z jakimś rodzajem daru się urodziłem, natomiast no, będę bardzo pokorny wobec wiedzy i nauki.
Autentycznie to jest rodzaj ogromnej pracy, którą wkładałem. Nic się nie dzieje od tak. Skończyłem określoną uczelnię wyższą, która w jakimś sensie już wtedy mnie na pewnym poziomie przygotowywała, co nie oznacza, że nie robiłem tego wcześniej. To mi bardzo pomogło, natomiast potem następowała dalsza praca.
Mhm.
To nie jest tak, że można uprawiać zawód trenera nie pracując, nie poświęcając dużej uwagi na to, co się robi. Trzeba bardzo być pokornym wobec zagadnień, z którymi się stykam. Proszę zwrócić uwagę, choćby w trakcie wykładu bardzo często odnosiłem się do wielu publikacji czy książek, które czytam. Po prostu dużo też czytam, co nie oznacza, że ze wszystkim się zgadzam, ale podejmuję ten rodzaj wysiłku i wyzwania, żeby poznawać świat.
Mhm.
To jest permanentna praca. To, no wie pan, no, można być dobrym kierowcą i tylko jakim?
Mhm.
Można być kierowcą niedzielnym, można być kierowcą takim naprawdę niezłym, ale można być też Schumacherem, prawda? Wszystko zależy jednak od pracy, od tego, ile wkładamy serca samego siebie. Nie wierzę w to, że pewne rzeczy, ach, tak są. To jest też umiejętność nawiązywania kontaktów, spotykania się, wychodzenia naprzeciw. No inaczej się nie da.
Mhm.
Nie da.
A pracował kiedyś jako lektor. Czy planuje pan powrót do tej profesji?
Tak. No powiem tak, że cały czas mam kontakt zawodowy jako lektor. Kilka tysięcy reklam w swoim życiu przeczytałem. Pewnie tyleż samo filmów. A obecnie będę głosem pewnej stacji telewizyjnej, która
Czy może pan ujawnić, jaka to stacja? I TTV.
TTV. TTV to jest stacja kolejne dziecko TVN-u. I ponieważ w tej chwili będą bardzo poważnie uruchamiali dalszą taki rodzaj kampanii, no po prostu innymi słowy chcą jeszcze jakoś tam ciekawiej ruszyć. No i miło mi, ponieważ zostałem zaproszony jako ten człowiek, który ma użyczać swojego głosu do oprawy stacji TTV. Więc cieszę się, bo to miłe i sympatyczne. I to jest też rodzaj wyzwania. I to jest też właśnie taki rodzaj szukania. No i tyle. No.
Aha, rozumiem. Także tym miłym akcentem chciałem zakończyć wywiad. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję uprzejmie. Powodzenia. No, fajnie.